Adrenalina wzrasta. Nie zrozumiesz tego, zrozumiesz tego. Adrenalina wzrasta. Dzwoni telefon, szybko wstaję i wychodzę. Interes do zrobienia, od razu w to wchodzę. Nie pytaj, skąd pochodzę i co jest grane. Kasa do rąk, a ty masz przejebane, wszystko zaplanowane. Kolejny raz się uda, potem będzie impreza, będzie lała się woda. Z tego co mam, jestem zadowolony, nie jestem zachłanny, w dupie mam miliony. Jestem kurwa szalony, adrenalina wzrasta. Audi A sześć wjeżdża do twojego miasta i w tym momencie powstaje jebana cenzura. Bo się się rozjebie na kogoś jaka rura. Działać ostrożnie, to jest podstawa. W razie kurwa wpadki skończy się zabawa. Wiesz, o co chodzi, nigdy nie dowiesz się. Kto ma wiedzieć, ten wie. Nie interesuj się, to źle kończy się. Dla takich jak ty, co złego to my. Inni niż wy, nie wychylam się. Wolę zostać w cieniu, paru już tak robiło, teraz gniją we więzieniu. Teraz gniją we więzieniu. Teraz gniją we więzieniu. Teraz gniją we więzieniu. Mnie to nie interesuje, kim ty jesteś, ziomek. Doskonale wiem, że jesteś tylko pionek. Taki jak ty, ochłapy tylko zgarnia. Gadasz za dużo, później kręci się psiarnia. Stul pij też szmato, bo rodzina ci nie znajdzie. Wypadniesz z tej gry i polegniesz w tym rajdzie. Adrenalina wzrasta, nie dałbyś rady. Tutaj nie ma zasad, wiesz? Jebać zasady, jebać plotkary i tak gówno wiedzą. Patrzą ci na ręce i ciągle wzrokiem śledzą. Jebać to stare, ja się tym nie przejmuję. Jestem jednak myśl i pracy poszukuję. Taka wersja ci pasuje, bo mi odpowiada. Nic nie wiesz, nie wiedziałeś. Taka moja rada, prosta jest zasada. Zajmij się sobą, opowiadasz plotki, wkrótce zajmą się tobą. Wkrótce zajmą się tobą. Wkrótce zajmą się tobą. Wkrótce zajmą się tobą. Tobą.
Więc zajmij się.
Sobą. Sobą. Rozumiesz? Rozumiesz to? Ta. Zajmij się sobą. Adrenalina wzrasta. Adrenalina wzrasta. Adrenalina wzrasta. Prosta jest zasada, prosta jest zasada. Nic nie wiesz, nie widziałeś, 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 widziałeś.